Mistrzostwa Polski modeli Tamiya, modeli zdalnie sterowanych.
Zawodnik uruchamia sobie, przejeżdżając przez linię startu, czas indywidualnie i jest mierzony każdemu liczba okrążeń i czas. Na tej podstawie, podobnie jak w Formule 1, będą rozgrywane później finały. Wyścig trwa około 5 minut i tutaj obecnie zawodnicy przejeżdżają około 20 okrążeń tego toru.
Zawodnikami są często 3, 4, 5-latkowie. Jest to niesamowita forma integracji, niesamowita forma poprawienia relacji dorosłych z dziećmi.
Tata mi pomaga, to jest też mój mechanik i menadżer, funduje mi części.
Jestem mechanikiem mojego syna Stasia. A staram się tutaj doprowadzić samochód do porządku, smarować opony, wyregulować zawieszenie, przypiąć karoserię i podłączyć to wszystko, żeby dziecko mogło się tutaj dobrze bawić.